Dzisiejszy film opowiada o zdradzie i zemście w czternastowiecznej Francji, ale co dla nas najważniejsze, to ma być najbardziej historyczny film Ridleya Scotta, jeżeli tak to możemy ująć. Nazywam się Mateusz Bożek, to program Jak było naprawdę. Ostatni pojedynek, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W tym filmie poznajemy dwójkę, właściwie trójkę bohaterów. Jean de Carrouges, Jacques Le Gris i Małgorzata de Carrouges, to jest żona tego pierwszego. I ta żona ma zostać zgwałcona przez właśnie Le Gris. A przypomnijmy, że ci panowie kiedyś byli naprawdę dobrymi przyjaciółmi. Jean de Carrouges wpada w wściekłość, wytacza proces swojemu dawnemu przyjacielowi, który musi się jednak zakończyć pojedynkiem sądowym, ponieważ sędziowie nie są w stanie stwierdzić, kto ma tak naprawdę rację i czy Małgorzata w ogóle została zgwałcona. Co więcej, ten pojedynek ma być ostatnim, ponieważ według reżysera to był ostatni boży pojedynek stosowany w sądownictwie. Pytanie, czy tak rzeczywiście było i czy naprawdę ten film jest najbardziej historycznym w wykonaniu Ridleya Scotta. O tym porozmawiam z moim gościem, Krzysztofem Doboszem z Uniwersytetu Jagiellońskiego, Instytut Historii. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
No to zacznę od standardowego pytania, czyli jak panu się ten film podobał, bo on jest trochę specyficzny, nawet bardzo specyficzny. On nie przypomina w ogóle żadnej innej produkcji Ridleya Scotta. Jest podzielony na trzy akty.
Tak, zdecydowanie. Ten film jest nieco inny i też, o ile znam twórczość historyczną Ridleya Scotta, jest też inny jakościowo, muszę przyznać. O, o ile w innych filmach, takich jak Królestwo Niebieskie czy Gladiator, mamy jasną puentę, która w jakiś sposób jasno mówi nam, o czym myślał autor, o tyle w tym filmie, no nie wiem do końca, jaka była idea na zakończenie i, i co ten film ma przekazać.
To prawda. W tamtych filmach też to historię się przeżywało, no zwłaszcza w Gladiatorze. Tutaj mi czegoś takiego brakowało, mnie. Jakiegoś takiego impulsu troszeczkę, czegoś ciekawszego.
Myślę, że tak. Zastanawiałem się nad tym i sądzę, że to wynikało z bardzo dosłownego potraktowania historii tych trzech osób, o których za chwilę będziemy pewnie mówić.
Możemy przejść od razu, po co czekać. Tak jak wspomniałem, ten film jest podzielony na trzy akty. Pierwszy akt dotyczy, nie chcę powiedzieć wizji, ale ta historia całego gwałtu, tego zajścia w ogóle i tego procesu sądowego później jest przedstawiona z perspektywy Jeana de Carrouges. Potem z kolei drugi akt, no i tutaj już perspektywa Jacques'a Le Gris. Trzeci akt, perspektywa Małgorzaty de Carrouges, żony tego pierwszego. One oczywiście się wszystkie od siebie różnią, ale niemniej jednak wszystkie łączy jedno. Historia jest prawdziwa, a przynajmniej oparta o te prawdziwe wydarzenia.
Oczywiście, sama historia jest jak najbardziej z życia wzięta. Jest to e, historia ludzi, którzy żyli we Francji, w Normandii końcem wieku czternastego. Co więcej, tak jak wspomniałem, tak, sama historia dzieje się w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym.
tysiąc trzysta osiemdziesiąty szósty rok, dokładnie ten pojedynek.
Tak jak chwilę wcześniej wspomniałem, jest to historia potraktowana bardzo dosłownie w stosunku do tego, co mamy w źródłach. Z tego powodu być może ona nie jest taka płynna, tak bardzo nie pociąga. Autorzy też musieli w pewien sposób wybierać z tego, co, co, co wiemy ze źródeł. Natomiast węzłowe punkty zostały zacytowane, można powiedzieć, dosłownie. To znaczy historia tych ludzi jest opowiedziana od A do Z bardzo dosłownie.
A to Ridley Scott miał taką bazę akt, na których mógł się wzorować? Tyle tych informacji było i tak mógł jeden do jednego wszystko przedstawić?
Myślę, że tak, chociaż sam Ridley Scott w aktach archiwalnych nie siedział, natomiast trzeba powiedzieć, że źródła do tej historii mamy znakomite. Przede wszystkim zachowały się akta sądowe Parlamentu Paryskiego, czyli Sądu Najwyższego Paryża, który prowadził proces Jeana de Carrouges, Jacques'a Le Gris oraz Małgorzaty de Carrouges. Oprócz tego, co być może jeszcze ciekawsze, zachowały się też notatki adwokatów obydwu stron i do tych notatek mamy wgląd. Oprócz tego, ponieważ historia była bardzo głośna, odbiła się echem w całej ówczesnej Francji, zachowały się także relacje kronikarzy, takich jak Jean de Froissart, czy w takim dziele jak Kronika panowania Karola szóstego sporządzona w opactwie Saint-Denis.
A jak właściwie do tego pojedynku w ogóle doszło? Bo mamy, tak jak mówiłem, trzy akty. Jean de Carrouges mówi, że występował w obronie swojej żony zgwałconej przez Jacques'a Le Gris. Jacques Le Gris mówi, że on tak naprawdę ratował Małgorzatę przed nieszczęśliwym małżeństwem. Z kolei potem Małgorzata mówi, że ma uwagi do jednego i do drugiego. Jej mąż to jest osoba, która raczej ratuje swój honor, a nie swoją żonę. Jacques Le Gris z kolei to jest kobieciarz, któremu się przecież nie odmawia. Po czyjej stronie jest ta prawda?
Ten film, czy jego fabuła w zasadzie odpowiada temu, co możemy przeczytać w aktach, w zeznaniach wszystkich stron. Bo to, jak one postrzegały swoich adwersarzy, w zasadzie wynika po prostu z akt procesowych.
Hmm?
Być może, powiedziałbym, że nawet na pewno pewne, pewne interpretacje zostały narzucone ze strony autorów filmu, czy autorów scenariusza. Natomiast niewątpliwie ten punkt widzenia, ten trojaki punkt widzenia został zaczerpnięty z samych akt sądowych. Sprawa jest szersza niż tylko to, co się wydarzyło w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym. Dlatego, że w zasadzie jest to historia sąsiedztwa, przyjaźni dwóch, dwóch członków rodów rycerskich z Normandii, właśnie wspomnianego Jeana de Carrouges i Jacques'a Le Gris. Ród de Carrouges był starym normandzkim rodem, bardzo szanowanym wśród rycerstwa normandzkiego ze względu na to, że był lojalny wobec królów francuskich, zwłaszcza w krytycznych momentach pierwszej fazy wojny stuletniej. Z kolei ród Le Gris w zasadzie dosyć niedawno w stosunku do wydarzeń, o których mówi film, dorobił się szlachectwa.
Mhm.
Z tego względu no, był poniekąd uważany za parweniuszy. Panowie de Carrouges i Le Gris mieszkali w sąsiadujących ze sobą posiadłościach, walczyli razem i w ten sposób zawarli przyjaźń. Ta przyjaźń była na tyle mocna, że Jean de Carrouges...
A propos tej walki, to też to film pokazuje. Mamy Limoges, oblężenie w tysiąc trzysta siedemdziesiątym, potem kolejne walki w Normandii.
Tak jest.
Oni się nawet ratują nawzajem, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak jest. Tak jest, ale to wydaje mi się, że akurat ten wątek to jest licencja poetyka autorów scenariusza. Niemniej jednak walczyli wspólnie, tak, i niewątpliwie ich sąsiedztwo nie ograniczało się tylko do spotykania się gdzieś, powiedzmy, na drodze na przykład.
Ale walczyli. Hmm?
Natomiast jeśli chodzi o to, co się wydarzyło później, to Jean de Carrouges poprosił nawet Jacques'a Le Gris, żeby został ojcem chrzestnym jego dziecka z pierwszego małżeństwa, co było bardzo dużym wyróżnieniem. Sprawy zaczęły się nieco komplikować, kiedy nowym seniorem obydwu panów został Pierre d'Alençon, nowy hrabia Normandii. Można powiedzieć, że Jean de Carrouges był człowiekiem o dość konserwatywnym pokroju, niezbyt dobrze radził sobie w sprawach dworskich, też zarządzanie miał pewne kłopoty, może dużo powiedziane, ale jednak nie był aż tak obrotny w, i w zarządzaniu majątkiem, i w obracaniu się na dworze, jak jego sąsiad.
Mhm. No w filmie też ma duże problemy finansowe.
No właśnie, więc no właśnie, ale to wynikało też z, już z, z historii troszkę późniejszej, to znaczy był na przykład wypra- na wyprawie w Szkocji, z której, na którą wydał mnóstwo pieniędzy.
Ogromne nawet.
To jest rok tysiąc trzysta osiemdziesiąty piąty, a powrócił tak naprawdę z niczym.
I która się chyba nie powiodła.
Tak, ta, ta, ta wyprawa się zupełnie nie udała, dlatego że Szkoci nie wspierali tak jak należało Francuzów, którzy, którzy wówczas tam przypłynęli pod dowództwem Jeana de Vienne.
No właśnie.
Okazało się, że, że Anglicy jednak na tyle się zmobilizowali, żeby tym Francuzom, żeby tych Francuzów po prostu stamtąd wyrzucić.
Czyli rozumiem, że doszło do jakiegoś konfliktu później między Carrouges'em a jego seniorem?
Tak, te konflikty były nawet bardzo poważne. Pierwszy z tych konfliktów zrodził się na tle posagu jego małżonki, czyli Małgorzaty z de Thibouville'ów. Pewien fragment ziemi lenna, który był przeznaczony jako posag dla Małgorzaty, został nieco wcześniej odsprzedany właśnie Pierre'owi d'Alençon. Ponieważ był to kawałek ziemi, na którym bardzo zależało Jeanowi de Carrouges, postanowił on spróbować batalii sądowej, aby móc w jakiś sposób odzyskać ten kawałek.
Czyli go pozywa, tak jak w filmie.
Pozywa go po prostu, tak. Natomiast no, jest to rzecz zasadniczo nieudana, nawet z naszej dzisiejszej perspektywy. No, jeśli ktoś legalnie nabył jakiś, jakiś, jakąś ziemię, no to żaden sąd nie uzna roszczeń kogoś drugiego, prawda? Więc ten proces tylko zaostrzył stosunki pomiędzy seniorem a wasalem. Kolejny problem, który się zrodził, był taki, że ojciec Jeana de Carrouges, też o imieniu Jean, był dowódcą twierdzy Bellême, właśnie w Normandii. Po jego śmierci w tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim Pierre d'Alençon nadał tę twierdzę, po prostu dowództwo twierdzy nadał komu innemu i to był kamień obrazy dla Jeana de Carrouges. Co ciekawe, w filmie widzimy, że on nadaje ją Jacques'owi Le Gris, ale zdaje się, że to jest, to, to wyglądało troszkę inaczej.
Tak.
Ktoś inny tą twierdzę dostał, nie Jacques Le Gris.
Czy nie Le Gris?
Nie Le Gris. Natomiast trzecia sprawa dotyczyła znowu ziemi i to jest rok tysiąc trzysta osiemdziesiąty trzeci. Chodziło o dwa lenna mniej więcej między ziemiami należącymi do Le Gris i do hrabiego Normandii, czyli Pierre'a d'Alençon. W tej sytuacji prawo pierwokupu miał hrabia. Jednak Jean de Carrouges zdecydował się na zakup tej ziemi. Dosłownie po trzech tygodniach hrabia się o nią upomniał, w związku z czym musiał mu tą ziemię zwrócić. Oczywiście hrabia zwrócił wszystkie pieniądze, które na to wyłożył. Niemniej jednak no, był to, był to cios jeszcze do tego taki wizerunkowy, nie tylko materialny czy tam finansowy, ale także wizerunkowy. Te trzy sprawy bardzo, ale to bardzo obniżyły pozycję Jeana de Carrouges na dworze hrabiego Normandii.
No i pewnie poróżnił dawnych przyjaciół.
Oczywiście, no, zwróćmy uwagę, że Jacques Le Gris, tak zresztą jak to jest pokazane w filmie, bardzo dobrze potrafił obracać się w tych niuansach dworu hrabiego, dzięki czemu jego pozycja stale rosła, natomiast pozycja Jeana de Carrouges malała i na tym tle konflikt rósł, cały czas był coraz większy.
Czyli ten gwałt Le Gris na żonie Carrouges'a był taką wisienką na torcie, tak to można powiedzieć?
Tak, zdecydowanie przelało to czarę goryczy, jeśli chodzi o de Carrouges'ów. Zdecydowanie. Była to sprawa absolutnie nieakceptowalna, tym bardziej, że we Francji czternastowiecznej gwałt był uznawany za jedno z najcięższych przestępstw. Zagrożony zresztą karą śmierci, więc, więc była to sprawa absolutnie gardłowa, można powiedzieć.
A każda kobieta mogła pozwolić sobie na wytoczenie procesu, czy w ogóle na sprawę w sądzie, jeżeli chodzi o gwałt. No bo tutaj Małgorzata, ona pochodzi jednak z rodu, ona prosi męża, też wpływowego mimo wszystko, żeby zajął się tą sprawą, żeby poszedł do sądu, żeby ta sprawa w ogóle nabrała rozgłosu. No ale właśnie pytanie, czy takich Małgorzat mogło być więcej, czy każda kobieta mogła wytoczyć proces sądowy
No właśnie, jeśli chodzi o francuski, tak, jeśli chodzi o francuski system sądowy w tym okresie, był on bardzo skomplikowany.
na sprawę sądową.
Przede wszystkim był on niezwykle rozdrobniony, przede wszystkim był stanowy, także korporacje miały własne sądownictwo, były bardzo duże partykularyzmy. No i oczywiście im wyższa pozycja społeczna kogoś, kto został ofiarą takiego przestępstwa, tym łatwiej mógł dochodzić swojej sprawiedliwości. Natomiast trzeba powiedzieć, że z pewnością w wielu wypadkach no, nie było takiej możliwości, żeby sobie pozwolić na, na proces sądowy. Wiele rzeczy uchodziło płazem, tym bardziej, że jak zobaczymy na przykładzie tej sytuacji, gdzie mamy do czynienia z rycerzami, czy no, z członkami rodów rycerskich, także tutaj wcale nie było oczywiste, że winowajca, prawdziwy lub domniemany, zostanie skazany.
A pamiętajmy, że ofiara też mogła oberwać rykoszetem, mówiąc kolokwialnie, no bo jeżeli w jakiś sposób, nie wiem, udowodniono jej krzywoprzysięstwo, albo że składała fałszywe zeznania, albo też, że starała się, może inaczej, że rzeczywiście do tego gwałtu doszło, ale sprawcą był ktoś inny, a ona wykorzystała tą sprawę do tego, żeby oczernić, powiedzmy, swojego rywala. To też konsekwencje groziły tej osobie, która wnosiła tą sprawę do, do sądu, czy w ogóle wnosiła skargę.
No z pewnością. Oczywiście był proces i to nie było tak, że za jakieś tam drobne, nie wiem, może przejęzyczenie groziła jakaś straszliwa kara, bo to wszystko dokładnie, bardzo dokładnie sprawdzano. Natomiast jeśli by rzeczywiście się okazało, że było to krzywoprzysięstwo skierowane jeszcze w stosunku do członka stanu rycerskiego, no to mogło mieć bardzo poważne konsekwencje.
Tak, no bo, bo to w filmie nawet widzimy, nawet tam się pojawia taka, taka kwestia, to pada, że ona jakby, Małgorzata, celowo oskarża Le Gris, chociaż tak naprawdę mógł to zrobić ktoś inny. Mógł ktoś zgwałcić inny, ale ona celowo akurat oskarża jego, żeby się zemścić za męża.
Tak jest. No, oczywiście, to jest pokłosie tego konfliktu tlącego się już od dobrych paru lat pomiędzy obydwoma, obydwoma mężczyznami. Natomiast coś, co ujęło sędziów parlamentu paryskiego, to spójność zeznań i no, jednolitość zeznań Małgorzaty de Carrouges. To był dla nich sygnał, że sprawa rzeczywiście może wyglądać tak, jak, tak jak ona to rysowała w swoich zeznaniach.
Mhm. A udałoby się to jakoś inaczej załatwić, tylko trzeba było aż uciec się do pojedynku sądowego między rycerzami?
No właśnie to pokazuje, jak to była też trudna sprawa dla sędziów, jak niejasne było to, co się wydarzyło.
No właśnie.
Z jednej strony mamy bowiem zeznania Jeana de Carrouges, jego żony Małgorzaty, z drugiej strony kompletnie inne zeznania Jacques'a Le Gris, no i trzeba było jakoś rozsądzić. Co
Le Gris uważał, że ona wcale jakby nie została zgwałcona, że ona jakby mu się poddała.
w zasadzie to można powiedzieć chyba, że Le Gris w ogóle, na, na pewno można powiedzieć, że według akt sądowych Le Gris się w ogóle wypierał, że cokolwiek się wydarzyło, że jego nie było w tym miejscu. Miał alibi i nie chciał zupełnie się przyznać do, do czegokolwiek. Z tego też powodu prawdopodobnie sąd jednak zezwolił na ten, na ten pojedynek.
No i jak w takim razie ten pojedynek wyglądał i czy zakończył się dokładnie tak samo jak, jak w filmie to widzimy?
Tak jak wspominałem na początku, cała historia jest opowiedziana prawie jeden do jeden.
Prawie jeden do jeden.
Tak, jeśli chodzi o te węzłowe punkty, te najważniejsze punkty, to one są zgodne z tym, co się w rzeczywistości wydarzyło.
Natomiast jeśli chodzi o pojedynek w filmie, no to tutaj możemy mieć pewne zastrzeżenia. Zresztą trzeba powiedzieć, że Ridley Scott nigdy nie starał się chyba robić filmów zupełnie adekwatnych historycznie. To znaczy zawsze pozwalał sobie, zawsze sobie pozwalał na to, żeby, żeby coś było no, w jakiś sposób od niego, prawda?
No to prawda.
No i tutaj mamy, mamy kilka takich różnic. Przede wszystkim jeśli chodzi o, to chyba jest jeden z pierwszych obrazów, który widzimy, czyli pole walki, na którym rycerze walczyli.
Tak.
Jest oczywiście otoczone takim, nawet można powiedzieć, murem. Jest tam trybuna, na której zasiadali najwyżsi dostojnicy francuscy.
Właściwie walczył na arenie, jak gladiatorzy.
Tak, to pewnego rodzaju arena. Natomiast ta arena jest, można powiedzieć, w szczerym polu koło ruin gotyckiego kościoła. Otóż trzeba powiedzieć, że ten kościół nie był wtedy ruiną. Co więcej, w tym miejscu mieściło się opactwo benedyktyńskie Saint-Martin-des-Champs, które było normalnie funkcjonującym opactwem. Co więcej, to opactwo w owym czasie było w murach miasta Paryża, czyli to było opactwo w mieście w tym momencie. Kiedyś, jak sama nazwa wskazuje, Saint-Martin-des-Champs, czyli to było opactwo poza miastem, w polach.
Hmm?
Natomiast w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym, kiedy cała rzecz się wydarzyła, to opactwo znajdowało się już w murach miasta, więc tutaj mamy pewną wizję autorską Ridleya Scotta.
A coś jeszcze w takim razie przykuło pana uwagę? Mówi pan o zastrzeżeniach. To nie ma miasta, tak? Natomiast coś jeszcze?
Znaczy nie, miasto oczywiście jest, tylko ono nie do końca wygląda tak, jak prawdopodobnie wtedy ten Paryż wyglądał.
Znaczy to jest takie...
Zastanawiam się dlaczego. Być może Ridley Scott chciał w ten sposób pokazać, że Francja jest w okresie wojny, jest zniszczona tą wojną i ma ogólne problemy. Z tym, że wydaje się, że zniszczona rzeczywiście była, ale prowincja bardziej niż, niż samo miasto Paryż. Generalnie, co ciekawe, kościół Saint-Martin-des-Champs można dzisiaj jeszcze w Paryżu oglądać, z tym, że jest on dzisiaj zamieniony na Muzeum Techniki i Nauki. Jeśli chodzi o sam przebieg pojedynku, no to tutaj mamy zastrzeżenia oczywiście i to nie tylko do tego pojedynku, bo także w całym filmie brakuje jakby pewnych rytuałów, które dla ludzi późnego średniowiecza były bardzo ważne.
Hmm?
Rozumiemy oczywiście, że prawdopodobnie nie było czasu, żeby to wszystko dokładnie pokazać, bo wtedy film trwałby nie dwie i pół godziny, tylko pięć godzin na przykład. Natomiast
Zawsze można było zrobić wersję reżyserską, prawda?
na przykład.
<laughs>
<laughs> Na przykład. Natomiast pojedynek zaczynał się w bardzo taki teatralny sposób, to znaczy władca wjeżdżał na pole walki, tam gdzie się miał toczyć pojedynek, następnie na to pole w sposób dość teatralny, na tą arenę wjeżdżali adwersarze, którzy tam mieli walczyć. Oczywiście wjeżdżali na innym koniu niż koń bojowy, to nie był ten sam koń. Następnie sprawdzano tożsamość, odbierano ustne oświadczenie, w jakim celu przybyli na to pole bitwy. Potem kontrolowano broń. To była rzecz bardzo ważna, to był w końcu sąd Boży, czyli tam niczego poza wynikiem nie pozostawiano przypadkowi.
A w filmie to cała procedura trwa pięć minut. Wjeżdżają na koniu na arenę, przygotowują się jeszcze przed w ogóle wejściem, no i od razu zaczynają walczyć. A król siedzi i obserwuje.
No właśnie, więc tutaj no, w rzeczywistości na pewno trwało to dużo dłużej. Ja w tym momencie wymieniłem dopiero połowę z tych rzeczy, które <laughs> robiono przed pojedynkiem.
To co jeszcze?
Następnie miało miejsce przypomnienie zasad pojedynku zarówno dla osób postronnych, jak i dla rycerzy. Składano potrójną przysięgę, że walczą w słusznej sprawie, w obronie niewinności, że mają zamiar się bronić. Kolejna przysięga dotyczyła tego, że będą, że będą walczyć uczciwie, bez pomocy ze strony sił nieczystych lub czarów. Trzecia przysięga z kolei to była taka przysięga, w której podawali sobie lewe ręce. Jeśli ludzie się zgadzają, to podają sobie prawe ręce. Natomiast podanie lewej ręki oznaczało, że dwóch ludzi połączyło, połączył konflikt, można powiedzieć.
Tak.
No więc przysięgali, że zarówno powód pozwania, jak i powód obrony są słuszne i prawdziwe, zarzucając jednocześnie drugiej stronie kłamstwo. Następnie herold ogłaszał, że właśnie będzie się zaczynał pojedynek i dopiero w momencie, kiedy została podrzucona rękawica marszałka, który był takim jakby mistrzem ceremonii na polu walki, kiedy ona spadła na ziemię, to rycerze mogli ruszyć na siebie. Co ciekawe, w filmie widzimy, że giermkowie podają kopie rycerzom.
Tak.
Tych, tych kopii rycerze mieli trzy. Natomiast zasadniczo, jeśli chodzi o, o sądy Boże, o takie pojedynki w ramach sądów bożych, z tego co wiemy, na arenie nie mogło być nikogo oprócz rycerzy. Z tego też powodu ogrodzenie, które oddzielało arenę od publiczności, było tak skonstruowane, nieco inaczej niż to widzimy w filmie, bo w filmie ono sprawia wrażenie jakby kamiennego, murowanego, natomiast takie ogrodzenia tworzono z bali drewnianych, z takiej kratownicy drewnianej można powiedzieć.
Tak, tak.
Miało to cel następujący. Przede wszystkim widzowie mogli oglądać, co się będzie działo, a druga rzecz była taka, że to ogrodzenie miało zapobiec wtargnięciu kogokolwiek na arenę. Czyli nikt nie mógł pomagać. Nikt nie mógł pomagać rycerzom, także giermkowie. W związku z tym to, co zostawało na arenie, ta broń, która tam zostawała, to była jedyna broń, którą rycerze mieli do wykorzystania. Ten pojedynek mógł trwać bardzo długo, mógł się nawet nie skończyć danego dnia, wtedy przełożono by go na dzień następny. Jeśli chodzi o hełmy rycerzy, tutaj myślę, że warto co nieco opowiedzieć, dlatego że w różnych komentarzach dotyczących tego filmu można znaleźć zastrzeżenia co do, co do tych hełmów, których przyłbice są w zasadzie połowiczne. W zasadzie taka przyłbica byłaby straszliwie niebezpieczna dla rycerza. Rycerze w filmie noszą hełmy typu basinet i to jest normalne, coś normalnego dla, dla, dla tamtej epoki. Natomiast zasadniczo używano przyłbic pełnych, bardzo często w tym okresie w typie psiego nosa.
Coś, co bardzo dobrze znamy na przykład z filmu Krzyżacy Aleksandra Forda. Czemu to służyło? Jeśli przeciwnik atakował kopią, jeśli celował w głowę, to taki hełm i pełna przyłbica służyły temu, żeby kopia ześliznęła się i po prostu, żeby uderzenie nie odniosło zamierzonego skutku. Natomiast wyobraźmy sobie, że taka kopia zawadzi o fragment takiego otwartego basineta. No, przypuszczam, że skończyłoby się to śmiercią rycerza.
No i w takim razie mamy ten pojedynek. Matt Damon wygrywa. No ale pytanie jest jedno zasadnicze i to chciałem zostawić na koniec. Czy to faktycznie, tak jak ym, przekonuje nas reżyser i tak jak to mamy też w filmie ujęte, był to ostatni pojedynek, przynajmniej w historii Francji?
No właśnie, no właśnie, w pewnym tylko aspekcie był to ostatni pojedynek.
Bo chyba nie do końca.
Był to ostatni pojedynek, który został stoczony z wyroku sądu paryskiego, czyli paryskiego parlamentu. Natomiast pojedynki sądowe zdarzały się jeszcze nawet w piętnastym wieku, co do tego mamy pewność. Fakt jest taki, że pod koniec wieku czternastego, kiedy nasza historia ma miejsce, były one już rzadkością, dlatego też wzbudziły takie zainteresowanie i emocje.
I emocje. Czy możemy w takim razie powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że Małgorzata faktycznie została zgwałcona przez Le Gris? I czy ten pojedynek w ogóle coś dał? Dał jakieś rozstrzygnięcie?
Prawdę powiedziawszy, mamy dokładnie te same źródła i tą samą wiedzę, którą mieli sędziowie sądu paryskiego. Z tego względu, wydaje mi się, zarządzili oni pojedynek sądowy, no bo sami nie byli w stanie orzec, a też nie chcieli podjąć odpowiedzialności oskarżenia człowieka niewinnego. Niemniej jednak to, co ujęło sędziów paryskiego parlamentu, to była spójność zeznań Małgorzaty i jej przekonanie o tym, co się wydarzyło. Co więcej, jako ciekawostkę możemy podać, że adwokat Jean Lecoq, który bronił Jacques'a Le Gris, to był człowiek trzydziestopięcioletni, on sam miał pewne wątpliwości co do tego, czy rzeczywiście Jacques Le Gris jest niewinny. Oczywiście bronił go. Sugerował mu, co należy zrobić, żeby uniknąć pojedynku. Niemniej jednak w jego notatkach, które się zachowały, wyczuwamy pewną nutkę wątpliwości co do jego klienta.
A z czego to wynikało?
Przede wszystkim chyba z zachowania i z tego, co adwokat, co Jean Lecoq wywnioskował z obserwacji swojego klienta.
Mam jeszcze jedno pytanie. Znaczy w zasadzie kilka <laughs> jeszcze mam pytań, ale to może być szczególne. Co my wiemy na temat Małgorzaty? Bo tak jak czytałem komentarze twórców filmu na temat tego ostatniego pojedynku, to gdzieś tam pojawiało się co jakiś czas, jak to komentowali ci twórcy, że Małgorzata na pewno była zdolną i wykształconą kobietą. I tyle. Natomiast czy my możemy coś więcej na jej temat powiedzieć?
Możemy o niej powiedzieć stosunkowo dużo. Przede wszystkim Małgorzata de Thibouville, bo tak na, Nazywała się z domu.
Tak.
Pochodziła z możnego i starego rodu normandzkiego, który szczycił się tym, że jeden z jego przodków walczył z Wilhelmem Zdobywcą pod Hastings w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku. A zatem można powiedzieć, że jeśli chodzi o hierarchię, stała ona wyżej niż jej mąż. Zresztą nie była to rzecz zupełnie dziwna w społeczeństwie francuskim, że kobiety o wyższym statusie wychodziły za mąż za mężczyzn, których status był nieco niższy. To dawało im pewną kontrolę. Była to bardzo praktyczna, bardzo praktyczna sprawa.
Mhm. Tak, tak, tak.
Natomiast w wieku czternastym, około trzydziestu czterdziestu lat przed wydarzeniami pokazywanymi w filmie, no doszło do podwójnej zdrady. W początkach wojny stuletniej ojciec Małgorzaty de Thibouville dwukrotnie zdradził króla francuskiego i w związku z tym...
W filmie też na niego krzywo patrzą.
Tak, właśnie w związku z tym na niego krzywo patrzą. Pomimo tego, że został ułaskawiony około roku tysiąc trzysta sześćdziesiątego, to jednak ciążyło na nim odium zdrajcy. Natomiast sam fakt, że Małgorzata de Thibouville pochodziła z tak zacnego rodu, no, może być dla nas pewnym sygnałem, że być może była wykształconą kobietą, być może rzeczywiście potrafiła, potrafiła czytać, być może potrafiła pisać. Natomiast jeśli chodzi o sam film, to rzeczywiście wydaje mi się, że interpretacja tej postaci pochodzi od autorów scenariusza. W rzeczywistości średniowiecznej Francji, czternastowiecznej Francji jednak ten związek kobiety i mężczyzny, związek małżeński sprawiał, że wiele interesów mieli wspólnych i wątpię, żeby tak ostentacyjnie pokazywać tą niezgodę między nimi, prawda? Zupełną różnicę, różnicę zdań.
Mhm.
Zwłaszcza w sytuacji, kiedy obu groziło to samo, to znaczy śmierć.
Mhm. To korzystając jeszcze z tego, że mamy trochę czasu, to zapytam o króla Francji. Karol szósty Szalony. On w filmie jest... No też mi się taki wydaje troszeczkę, że jemu to wszystko obojętne, ten proces, to rządzenie, że on by się wolał w jakiś sposób może bawić. To jest młody król, który ma pewną jakąś taką energię, ale nie wydaje mi się, żeby był dobrym królem, w sensie, żeby dobrze rządził tym państwem. Takie miałem pierwsze wrażenie, jak na niego patrzyłem.
Oczywiście, to jest postać pokazana no, w taki jednak bardzo negatywny sposób, to znaczy chłopiec, właściwie nastolatek, który jest kierowany z, można powiedzieć, z boku, który rzeczywiście ma zadatki jakiejś choroby psychicznej i w zasadzie nie ma żadnej chyba mocy sprawczej tak naprawdę.
Bardzo ma lekki stosunek do wszystkiego, do tego pojedynku, w ogóle do tej sprawy też.
Zdecydowanie. Natomiast w rzeczywistości w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym, kiedy toczył się proces sądowy, to było lato, to były miesiące letnie od lipca do września, a także kiedy końcem grudnia miał miejsce pojedynek, nic jeszcze nie wskazywało na chorobę psychiczną Karola szóstego. Co więcej, to był młody, wysportowany człowiek, który bardzo chętnie brał udział w pojedynkach, który, jeśli o to chodzi, zdał się na rzeczy. Na pewno miał zadatki na no, dobrego władcę. Początki jego choroby psychicznej to jest dopiero rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty drugi, więc w tym sensie zdecydowanie.
Kilka lat po tym pojedynku.
Więc w tym sensie postać Karola szóstego Szalonego została ukazana, można powiedzieć, w krzywym zwierciadle i zdecydowanie niezgodnie z tym, co wiemy o nim ze źródeł historycznych. Co prawda objął tron jako jedenastolatek, jednak już w momencie, w momencie, kiedy doszło do pojedynku, był chłopcem w zasadzie pełnoletnim, prawie osiemnastoletnim.
Moim i Państwa gościem był doktor Krzysztof Dobosz, Instytut Historii, Uniwersytet Jagielloński. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.